Główny Urząd Statystyczny. Na co dzień nawet nie myślimy o tym, że taka instytucja istnieje, a jednak każdego roku wszystkie tego typu urzędy w kraju biorą pod lupę Polaków i gromadzą na ich temat szereg danych.
Na podstawie później tych informacji statystycznych zebrany, zebranych możemy udzielać takich informacji, podajemy takie informacje, jak na przykład jaka jest inflacja, jaka jest stopa bezrobocia, y, jakie jest stopa procentowa Narodowego Banku Polskiego, jak nasze społeczeństwo żyje, za jakie pieniążki, jak sobie radzi. Ogólnie ich sytuację ekonomiczną można sprawdzić.
Dane ekonomiczne, dane dotyczące ilości mieszkańców, ich wykształcenia, poziomu życia i tym podobne. To cenne informacje na przykład dla rządzących, ale jak się okazuje, praca ankietera to nie sielanka, a ciężki kawałek chleba. Bo ich zadaniem jest odwiedzenie wylosowanych gospodarstw domowych, zapukanie do drzwi i złożenie propozycji przeprowadzenia ankiety. Odbiór, delikatnie mówiąc, bywa różny.
Miałam kilka sytuacji bardzo niemiłych, gdzie byłam potraktowana przez ludzi jak zło konieczne, byłam wyzywana, byłam wręcz szykanowana, straszona policją, innymi różnymi rzeczami.
Choć nie zawsze tak jest, bo ludzi dobrej woli chętnie rozmawiających z ankieterami nie brakuje. GUS przypomina, że zbieranie danych to praca potrzebna, a każdy ankieter to urzędnik państwowy. Odróżnić go można od domokrążcy naciągacza następująco.
Zawsze legitymujemy się i dowodem osobistym, zezwoleniami i legitymacjami. To chyba jest na tyle w mojej pracy.
Udział w ankiecie być może nie przynosi ankietowanemu bezpośrednich korzyści, ale w szerszej perspektywie pozwala na zgromadzenie danych, które rzetelnie obrazują polską rzeczywistość i między innymi wszystkie bolączki Polaków. GUS przypomina również, że ankiety są anonimowe, a dane respondentów objęte ścisłą tajemnicą.